Sytuacja osób bezdomnych w czasie pandemii jest bardzo trudna, gdyż ośrodki nie mogą przyjmować osób bezpośrednio z ulicy. Osoby muszą przejść najpierw izolację, zanim trafią do ośrodka dla osób bezdomnych. Część ośrodków w Poznaniu nie ma takiego miejsca i może przyjmo-, nie może w ogóle przyjmować osób. Nam udało się uruchomić takie miejsca. Mamy w tej chwili dwadzieścia pięć miejsc izolacyjnych dla osób w kryzysie bezdomny, bezdomności. Część os-, część tych miejsc jest finansowana przez Urząd Miasta Poznania. W zeszłym roku też część miejsc mieliśmy, mieliśmy finansowane przez Fundację Barka. Natomiast te miejsca generują duże koszty. Musi być zachowana szczególna higiena, szczególne środki ostrożności. Bardzo też drogie jest utrzymanie tych miejsc, bo, ponieważ ogrzewanie jest elektryczne. Po przejściu takich miejsc izolacji osoby wtedy mogą trafić do, do ośrodków. Część trafia do naszych ośrodków, część do innych, część osób wyjeżdża na terapię. Bez takich miejsc izolacji no, ośrodki właściwie nie mogłyby funkcjonować, a osoby bezdomne zostały bez pomocy.